Hej, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, a wy oglądacie Cayne. Jest to horror przygodowy science fiction, który jest prequelem gry Stasis. Stasis nagrywałem w dniu premiery na moim kanale i uważam, że jest to duchowy następca takiego starego tytułu z lat 90. zatytułowanego Sanitarium. Stasis jest naprawdę znakomitą grą, a Cayne powinien zająć mi jakąś godzinę, więc uznałem, że dobrym pomysłem jest nagranie go. Poza tym w lewym dolnym rogu, jak zapewne widzicie, jest oferta kickstarterowa nowej gry twórców Stasis i Cayne, która zapowiada się naprawdę zarąbiście. Wygląda znakomicie i będę o niej pisał na Facebooku, więc na Facebooka was serdecznie zapraszam. Poza tym chciałbym, byście wiedzieli, że te odcinki będą trochę krótsze. Chciałbym, by zajmowało ono jakieś 15-20 minut, dlatego że kompletnie nie mam czasu nagrywać teraz. Jestem w rozjazdach, dlatego staram się, by cokolwiek na kanale lądowało. Mam więc nadzieję, że nie macie nic przeciw, że taki krótki odcinek co wieczór sobie wejdzie z Cayne, a potem znajdę coś, co potowarzyszy nam aż do premiery jakiejś nowej, ciekawej gry. Tymczasem bez zbędnego gadania zacznijmy nową grę. The Brotherhood prezentuje. Te ich cutscenki były cały czas zarąbiste. Zawsze były znakomite. Tak samo w Stasis. Coś pięknego. To jest darmowa gra na Steamie, moi drodzy. Można już zagrać za darmo, wyobrażacie sobie.
I don't want a child. I've never wanted one. I had a plan, and this wasn't part of it.
Relax. I promise this won't hurt a bit.
How would he know? Thanks.
Just a few more items to check off and we can start. Name and ID.
Hadley, 14-0, 31 21, 09.
And the procedure is being paid for by a third party?
Yes.
No explanation needed. No family listed?
No family. It's just me.
A special order here. Ah, that's for me. Right then, let's begin. Nurse.
Now, count back from 10.
<sighs> 10, 9,
You'll be just fine, sweetie.
8, 7.
Siostra była robotem. Uwielbiałem Stasis. Bardzo mi ją wspominam, więc... Tak samo Sanitarium. To były dwie takie zajebiste gry. Cayne. Wiecie co? Spójrzcie, to jest darmowa gra, no. Aż wesprę chyba ludzi na Kickstarterze, serio. Poza tym, co powiecie na to, bym w outro tego odcinka wrzucił właśnie Stasis i Sanitarium? To będzie ciekawe. Ciekawe, czy któraś z gier wam się spodoba. Jedna jest z 98 roku, a jedna wyszła rok temu. I była naprawdę zarąbistym horrorem science fiction. O! Bomba.
Oh God. Where am I? What did you do to me?
Please remain calm. You might think this is a bad dream. You must be awake during the extraction procedure. Please remain calm.
Please, please,
After the removal of your womb, you will be back to sleep. Your selfless gift to science will be remembered for generations to come.
please,
Okej.
please help me. Please let me go.
Co mogę zrobić? Nic nie mogę zrobić. Nóż. Co mogę zrobić? Nic nie mogę zrobić. Why? Okej.
Beginning fetal extraction pre-check.
Nie mogę nic zrobić.
Scan complete. Subject in place. Fetus ready for extraction.
What the f...
What are you gonna do to me? No.
Skalpel. Skalpel. Dziabnij go. Udało się. Udało się. O mój Boże.
I'm sorry. Shit. I didn't have...
Scan complete. Subject no longer present. Fetal extraction cancelled.
Jesus. Still pregnant.
What the f...
Fetal extraction. This is all because of the baby?
Skrzepy i odpady po poprzednich procedurach medycznych nie napełniają nadzieją co do przeżywalności pacjentów ośrodka.
Pregnant. I am pregnant. This isn't right.
Ta jednostka jest zaprogramowana, by zbadać gospodarzy w poszukiwaniu odpowiedniego osobnika. Sterowanie skanerem ramienia tylko celne. Tylko cele zdolne do rozpłodu.
Scan complete. Subject no longer present. Fetal extraction cancelled.
Wyświetlacz pokazuje aktualny stan systemu ekstrakcji płodów. Nieruchome cielsko. Skalpel wbity w kręgosłup odsłania obrzmiałą i poznaczoną plamami tkankę z obciętego narządu oddechowego. Ulatnia się gryzący zielony gaz. Włas rury odpływowej. Okej, prawdopodobnie muszę to cholerstwo otworzyć. Terminal komputera. Buongiorno. Korporacja Cayne. Szczęśliwego dnia matki. <laughs> Diagnostyka. Zaktualizowano oprogramowanie i udana ekstrakcja macicy. Trwa rehabilitacja. Udano usunięcie macicy bez rozerwania endometrium. Udano usunięcie.
This is crazy. This is batshit crazy. I am crazy.
Dr Adams. Kalibracja. Joseph Puno. Aktualizacja oprogramowania wersja 03.13. Danny Boland. Integracja przekaźnika mocy. Hank Service. Hank Ekstrakcja. Błąd. Program. Kalibruj serwomotory. Ukończono. Wstępne skalowanie celu przekierowano. Uruchom.
Error, no valid target selected.
No dobra.
Error, no valid target selected.
Okej, czyli na spełnioną pościel muszę coś położyć, tak? Zaraz. Zapisane dane. Dysk z danymi medycznymi pacjenta. Czyżby komputer? Jednostka kontrolująca funkcję okazywania systemu, nie? No to nie, no kurde, no bez przesady. Co mogę o tym wiedzieć? Dysk z danymi medycznymi pacjenta.
You might prefer to think of this as a bad dream.
Splamiona pościel.
You must be awake during the extraction procedure.
Terminal przy stole operacyjnym.
Please remain calm.
O proszę.
After the removal of your wound, you will drift back to sleep.
Pusty ekran obudzony jest jakimś żelem śmierdzącym amoniakiem.
Your selfless gift to science will be remembered for generations to come.
Można ten żel stegować?
Please remain calm.
Nie. Dobra, to pomyślmy. Tam dalej mogę pójść?
Remain calm.
Nope.
You might prefer to think of this as a bad dream.
Czyli najprawdopodobniej muszę coś wymyślić tutaj.
You must be awake during the extraction procedure.
Nieruchome cielsko.
Please remain calm. After the removal of your wound, you will drift back to sleep.
Jest niemal scalona z podłogą.
Your selfless gift to science will be remembered for generations to come. Please remain calm.
Dobra. Wymyślmy.
Please remain calm. You might prefer to think of this as a bad dream.
Co mogę zrobić?
You must be awake during the extraction procedure.
Trzeba się dobrze rozejrzeć.
Please remain calm. After the removal of your wound, you will drift back to sleep.
Czarne metalowe spodniki. Dookoła metalowej infrastruktury znajdują się zawory zraszacze, ale stan laboratorium sugeruje, że nie było od dawna używane.
Your selfless gift to science will be remembered for generations to come. Please remain calm.
Dobra.
Please remain calm.
Wyświetlacz holograficzny.
You might prefer to think of this as a bad dream.
Terminal komputera.
You must be awake during the extraction procedure.
No dobra.
Please remain calm. After the removal of your wound, you will drift back to sleep.
Sterowanie skanerem ramienia.
Your selfless gift to science will be remembered for generations.
Scan complete. Subject no longer present.
Może tak.
Fetal extraction cancelled.
You might prefer to think of this as a bad dream.
Włączamy to cholerstwo i biegniemy.
You must be awake during the extraction
Scan complete.
It worked!
procedure. Please remain calm.
Subject in place.
After the removal of your wound, you will drift back to sleep.
Fetus ready for extraction.
Your selfless gift to science will be remembered for generations to come.
I co teraz? Teraz do ramienia, tak?
Please remain calm.
Scan complete.
Prefer to think of this as a bad dream.
Subject in place.
You must be awake during the extraction procedure.
Fetus ready for extraction.
Dobra, czyli teraz do terminalu komputera.
Please remain calm.
C.
After the removal of your wound, you will drift back to sleep.
Odpalamy cholerę.
Your selfless gift to science will be remembered for generations.
Begin womb extraction process.
Breathe, Hadley, breathe.
Okej. Okay. <laughs> Wybrało jego. <laughs> Spójrzcie na te animacje, jakie są dokładne. Przecież to jest mega. Przecież to jest świetne, że oni tak dokładnie zrobili te animacje. Oj. Dużo rzeczorów wypadło. Bardzo dużo rzeczorów wypadło. Pytanie, co my z nimi zrobimy? I czego ich jeszcze nie widzę? Widzę. Ostrzeżenie. Wykryto pożar.
Okej. Ej, żyjesz, Hadley?
Heck, I gotta get out of here.
Otchłań, cokolwiek się tam znajduje. Nie widzę, bo odblokowana osiągnięcie noga nie może być gorsza od tego, co jest tutaj. Niszczone maszyny, smród smarów przemysłowych i spalonego mięsa przyprawia mdłości. Co się stało? O nie, upadłem na brzuch.
And to think a fall could have been a good thing for me a few months ago. Oh, uncalled for, Hadley. Funny, but uncalled for.
O Boże. Dymiące szczątki, dym i płomienie tańczą dookoła powyginanej masy z metalu i ciała. Na aluminiowej powierzchni ktoś wyrył wyraźnie słowo matka. Że what? The fuck? Nawis z wyższego poziomu wystaje wykręcona stalowa belka. Wlazłem. Jakim celem tego nie wiem. Zmiażdżony terminal komputerowy już nigdy nie zadziała. Palmtop. Ktoś używał go jako pamiętnik. Yo. Hank, 23 marca. Alice jest chora.
Ew, gross.
Kiedy oczesałem przed bajką na dobranoc, zauważyłem, że włosy wypadały garściami. Poza tym rano była niemrawa, blada i cieknąca. Matka mówi, że jedzenie w ośrodku jest zepsute. Dla pewności zacząłem ją karmić proteinowym proszkiem z mojej prywatnej skrytki, ale wydaje mi się, że powodem choroby jest jakiś składnik jej kroplówki. Pompujemy w nosicielki mnóstwo nielegalnych, eksperymentalnych środków. Może ich krew została skażona? Muszę znaleźć nowe źródło. Najlepsza byłaby próbka miotu. Nawet jeśli znowu mnie przyłapią w menażerii Karna. Zdrowie mojej siostry jest ważniejsze. Zresztą i tak muszę tam pójść po nową porcję gazu miotu. No i przecież to okazja do nowych badań. Jak mawia dr Adams, napełnia Sagan wiedzą. Nie rozumiem tego żartu, ale zawsze się z niego śmieję. Matka mówi, że muszę się śmiać z żartu, bo inaczej ludzie pomyślą, że jestem dziwny. Postanowiłem sporządzić listę najlepszych reakcji na rozmaite społeczne sytuacje. 24 marca. Reakcja na rozmaite bodźce behawioralne. Śmiej się z cudzych żartów. Jeśli ktokolwiek zwróci uwagę, że z pojemników na odpady biologiczne znikają części ciała, to lepiej zwalić winę na Josepha czy na techników Cayne. Lucy reaguje na nowy program. Lucy to Alice. Bo przynajmniej kiedyś była Alice. Nowe imię bardziej pasuje do twarzy, którą dostała w zeszłym tygodniu. What? Wygląda teraz na typową Lucy. Mieliśmy kiedyś stażystkę o imieniu Lucy, miała na nosie takie same piegi, ale to było kiedyś.
Byłem wtedy kimś innym, starszym, trudno się w tym połapać. Kiedy zapytałem o to doktora Adamsa, powiedział, że od czasu wypadku moje wspomnienia bywają zawodne. Możliwe więc, że jej wiwisekcja to tylko mi się przyśniła, a te wrzaski i łzy. I sposób, w jaki jej organy mieniły się w świetle lamp chirurgicznych, wydawały się takie prawdziwe. Przy okazji dość erotyczne. What the f... Ostatnia transfuzja z nowego źródła miała ciekawe, choć nieoczekiwane skutki uboczne. Lucy wydziela teraz substancję przypominającą składem gaz miotu. Zażycie doustne wywołuje podobną reakcję analgetyczną. Zacząłem ścierać substancję z jej skóry i przechowywać w słoiczku, bo według matki lizanie własnej siostry jest nieodpowiednie. To nie niż własnej siostry. What is wrong with you? Teraz przynajmniej mogę nosić substancję przy sobie i zażywać, gdy ból staje się nie do zniesienia. Praktyczne rozwiązanie. Ostatnio mam dużo pracy. Awaria chipu matki oceniającego przydatność materiału doprowadziła do eliminacji dwóch partii nosicielek przed wyznaczonym czasem, bo laboratorium kręciło się dużo techników i sprzątaczek, musiałem więc tymczasowo przenieść Lucy ze schowka w sterowni atmosferycznej w inne miejsce. Moja reputacja w ośrodku i tak jest już nadszarpnięta, odkrycie przez kogoś mojej siostry tylko pogorszyłoby sprawę. Matka twierdzi, że inni by tego nie zrozumieli. W sterowni atmosferycznej jest teraz dużo więcej miejsca, więc jak tylko rozwiążę problemy techniczne z nogą Lucy, nauczę ją tańczyć walca. Akurat czytałem o leczeniu martwicy larwami, kiedy w laboratorium pojawiły się robaki Kerna, czas na kolejne eksperymenty. Przez ostatnie awarię chipu ARM dr Adams jeszcze bardziej niespokojny niż zwykle. Dziś słyszałem, jak wypytywał Josepha o nieprawidłowości w raporcie dostępu do laboratorium. Widziałem kilka razy, jak Joseph szlajał się po laboratorium z jakąś kobietą, ale powiedział doktorowi Adamsowi, że nic nie wie o żadnych nieprawidłowościach. Doktor Adams mu uwierzył, jak zwykle. A może doktor Adams z jakiegoś powodu nie chce, żeby Joseph miał kłopoty. Jestem pewien, że czasem po prostu ignoruje jego dodatkowe zajęcia z nosicielkami. Jest wobec niego dziwnie opiekuńczy. Musiałem amputować Lucy lewą nogę, choć terapia larwami początkowo wydawała się skuteczna, martwica zdążyła wniknąć zbyt głęboko w tkanki kończyny, doprowadzając do ich częściowego rozpuszczenia, co za bałagan. Dostaliśmy nowe nosicielki z działu planowania rodziny Cayne w celu przeprowadzenia drugiego etapu inkubacji do końca tygodnia. Powinienem więc bez problemu znaleźć wśród nich odpowiednią dawczynię. Matka boryka się z problemami. Nadal. Twierdzi, że technicy chcą usunąć i przeinstalować jej system operacyjny. Nie mogę do tego dopuścić. Co jeśli matka przestanie mnie przez to kochać? Co jeśli o mnie zapomni? Matka to robot, co nie? Hadley znowu jest chora. Hadley to Lucy. Kiedyś była Lucy. Czy ja jestem Hadley? Postanowiłem nazwać ją Hadley, bo tak nazywa się jedna z nosicielek. Piękne imię. Nosicielka też jest piękna, zwłaszcza jej lewa noga. Nowa choroba Hadley została prawdopodobnie wywołana grzybem, który zalęgł się w szybach wentylacyjnych całego ośrodka objętego przez to kwarantanną. Jej usta i nozdrza wypełniły się śluzem, a biopsja płuc ujawniła zaskakującą i imponującą ilość mykotoksyny nieznanego pochodzenia. Wypadło jej kilka zębów, a wydzielina jej śluzówki zaczęła pachnieć moczem. Na dodatek matka nadal ma kłopoty. Zacząłem pracować nad planem ucieczki. Przeniesienie Hadley i matki do windy nie będzie łatwe. Nawet gdybym potrafił to zrobić, nie mam IO, który pozwoliłby mi opuścić to miejsce.
Holy shit. Dude. Dude. Promienie światła, terminal kontrolny. Ten brudny, poplamiony terminal. Jakimś cudem uniknął uszkodzeń. Ramię. Ten terminal został zablokowany z powodu błędu bezpieczeństwa. Okej. Hasło? Było? Czy nie było? Chyba nie było. Nope. Ale ta animacja podnoszenia tego i tak dalej. Kurde, super. To, że wyciąga tego laptopa na ekran. Fajne rzeczory. Promienie światła. Czyli nic, no to otchłań. Schodzimy, tak? Cokolwiek się tam znajduje, nie może być gorsze od tego, co jest tutaj. Zakład? Wanna bet? Wanna bet, wanna bet, wanna bet. No już tak nie stęgaj, tylko zeszliśmy parę metrów. Odsłonięta izolacja. Woda skapująca w tym szybie doprowadziła do przeżarcia metalu przez rdzę, przez co na wierzchu znalazła się izolacja. Okej. Płonący element. No ja mam tylko to, z tym dużo nie zrobię, nie? Błysk. The fuck?
Oh, fudgesicles. Ain't gonna work.
Światło odbite od metalowego przedmiotu. Niszczony skalpel. Nice! No dobra.
For crying out loud. What was I thinking?
Płonący element. Nope. Szczypce z ostrzem?
Stupid Hadley.
To co mam, kurna, zrobić? Dymiące szczątki. No bo na cholerę mi z innego powodu ten... Zara. Spróbujmy wejść na górę. Czy jest powód... Co ja mogę z tym skalpelkiem zrobić? Nie. Próbujemy. Po kolei. To musi być coś na dole. Dawno nie grałem taką przygodówkę, będę się gubił i plątał, ale... Warto. Oh well. Rozżarzone odłamki. Oh well. Szczypce z ostrzem.
On Thought. Nope.
Mogę podnieść, tak po prostu. Że niby nie sięgam? Dobra, to może tak. No skoro nie sięgam, tak?
That won't work.
A chcę sięgnąć. To co mam do cholery zrobić?
Ain't nobody got time for this.
Tu mogę wejść. Wszystko wyjaśnia. Po prostu nie są jasno oznaczone te tereny. What the fuck?
It looks like a shrine.
No, wygląda.
Maybe stabbing that oaf wasn't such a bad thing.
Na pewno nie. Zawieszono ludzkie szczątki. Groteskowy twór z amputowanych niepasujących do siebie części ciała zszytych razem niczym okropną jest to marionetka. Oh shit. Krucyfiks. Figura została delikatnie zawieszona na krzyżu. Jej cienka jak pergamin skóra przypomina miłą brzoskwinie. Plamiony z płynem ołtarz. Stopione świeczki. Cienie wyglądają jak czarne upiory wrzucane przez świece. Świetle. Terminal kontroli atmosfery. Ostrzeżenie. Wykryto aktywnego IO. Aktywny identyfikator. Czy to oznacza, że... No.
Maybe if I rotate it sideways. No.
Zamknięta puszka proszku proteinowego.
Quantum storage device update.
It's so dark.
What? Hello? Who's there?
It's dark in here. I can't see anything. I can't see you.
Who are you?
Why? Why can't I see? What's happened to my eyes?
Where are...
God. What is that feeling? My hands. My feet. My fucking skin.
I found some spares.
What?
Nothing. Bad joke.
Where am I?
Okay, okay. Keep calm.
Was I in an accident?
I don't know.
I think I can smell blood.
Well, I'm Hadley.
I can't remember my name. Can't remember.
It'll come back to you. I'm sure it'll come back to you.
Oh shit.
Hello? You there?
It's dark, but I can hear muffled noises. I can feel my toes.
Speak up, buddy!
Alone again. Well, as alone as I can be with a kiddo inside me.
Okej. O kurde. Porąbane. Ale to na tyle w tym odcinku, moi drodzy. Niedługim, ale jednak. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie zobaczyć więcej, to naprawdę wdzięczny za kciuka w górę i wasze wrażenia w komentarzu. Rzecz w tym, że gra jest darmowa, więc jeżeli sami chcecie ją przejść, to jest dostępna na Steamie. Jest to prequel Stasis poniekąd, więc jeżeli graliście w Stasis albo macie ochotę zagrać, to warto zacząć na przykład od Cayne'a, bo czemu nie? Rzecz w tym, że obecnie czekam na jakąś ciekawą premierę, która, cóż, na którą prawdopodobnie jeszcze trochę poczekam. Aczkolwiek mam nadzieję, że się wam podobało. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście i że macie ochotę zobaczyć więcej. Całość zmieścimy, myślę, 3-4 odcinki i będzie po grze, bo całość trwa około godziny, więc mam nadzieję, że się wam podobało. Tymczasem ode mnie to tyle. Trzymajcie się ciepło, moi drodzy, i do miłego usłyszenia.
Out the same ladder down the same lane. I knock on all doors with my walking cane. There's a game.